Dzień dobry, cześć i czołem. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód tego, kurde, Aidena w Dying Light 2. W dzisiejszym odcinku musimy znaleźć jakiegoś Barneya. I ten, no i no generalnie zadanie odbywa się nocą, także dotarłem tutaj na to miejsce, co generalnie nie jest nigdy proste, bo w tej grze no nie można stać w miejscu. No, tutaj tak wchodziłem za dnia, to było w cholerę tych zarażonych.
Sophie, jestem w środku. Nie widzę Barneya.
Musisz go znaleźć.
Musisz go znaleźć.
Szukam.
W ogóle chciałem tylko zwrócić jedną uwagę na fakt, że jak jesteś już kurde samym typem, nie? I robisz te misje poboczne, no to już ten, no to w takich misjach tych głównych to kozaczkiem jesteś jednak trochę, nie? Moje drzewko umiejętności to w ogóle wzrosło, to moje umiejętności o taką tutaj właśnie tak widać, nie? Tu aż do biegania po skosie po dachach. Jakieś tam super upgrade'y zrobiłem i no i generalnie coś tam się dzieje, nie? Nie nagrywam tego, pokonałem tam jakichś kozaczków, to później może pokażę. Pusty w ryj gościu, także idziemy dalej, zobaczyć co u tego frajera tamtego Barneya. Mam nadzieję, że nie Stinsona. Ale tak, to przeszukiwanie trupów ma jak najbardziej sens, bo kurde, no kasa to jest też potrzebna, mimo iż apokalipsa, większość pusta w ryj. <coughs> Mamy gdzie tym razem? Poszukaj Barneya. A tu lampy teraz jakiś mi się przydała, bo on zarażony, to wiadomo, że 5 minut tylko w nocy. No ale tymczasem gdzie ten Barney może być, zupełnie nie wiem.
Barney? Odpowiedz. Barney? Słyszysz mnie? Odezwij się do cholery.
Sophie, tu Aiden. Znalazłem radio. I zwłoki mężczyzny. Biały, łysy facet.
To lipa.
Przykro mi, Sophie.
To nie Barney. To Kozak. Jeden z naszych. Barney musi być blisko.
Aha, dobra, czyli jeszcze mamy szansę gościa znaleźć, tak? Czyli po śladach, szukaj gnoja po śladach, no co tu jeszcze masz ciekawego?
Dobra.
Sophie, znalazłem krew. Świeżą.
Pośpiesz się.
To te grzybki można najwyżej sprzedać tam na czarnym rynku, będzie miał haluny.
Kurwa mać, ile to gówno waży?
Gin mi tam, a nie, kurde, mi się błąkasz, cholera wie po co. <coughs> No, co dalej? To wygląda coś z szatańskiego tego z Silent Hill. Dobra, co ja tam będę, kurde, się wkurzał. Przeszukaj, kurde, kolekcjonerskie rzeczy znalezione. No to chodzi właśnie, tak? No, czyli Kojak to tutaj był. Czyli całą moją misterną wycieczkę tam w górę, to co? Chyba tam trzeba gdzieś przeskoczyć, mi się wydaje, bo nie wiem teraz zupełnie, gdzie trzeba iść. No bo tu na ulicę wychodzę, dobra, to nie. Chyba <laughs> jedyne rozwiązanie tutaj na górę właśnie. Tylko że co dalej? Tu nie. No chyba tutaj gdzieś trzeba teraz tam gdzieś dalej. No nic to nie daje zupełnie. <coughs> Dobra, zlokalizowałem tego typa, tu gdzieś chyba jest.
Jebane! Co ja mam zrobić?
Barney? To ty?
A ty kurwa kto?
Jestem od Sophie.
Ta, a ja od jebanych espeków. Kimkolwiek jesteś, spierdalaj! To nasze kryształy. Łapiesz? Nie dostaniesz!
Barney, otwieraj!
Spierdalaj.
Sophie, znalazłem Barneya, ale zamknął się w pokoju.
Żyje. Całe szczęście. Uparty gnój. Po prostu spróbuj z nim pogadać.
Ale o czym, kurde, o czym miałbym z nim rozmawiać?
Spróbuję. Barney!
Wracaj, skąd przyszedłeś!
Twoja siostra się o ciebie martwi.
Nawet nie próbuj! Nie mieszaj w to Sophie!
Ale to prawda!
Masz szczęście, że jestem zajęty!
Barney, liczę do trzech. 1.
2, 3, spierdalaj stąd! Nic ode mnie nie dostaniesz! Kurwa, masz!
Co za gnój niedobry.
Świetnie.
Aha. Tylko z doświadczenia wiem, że najlepszą obroną jest atak. Nie można dać im się osaczyć, nie? Bo to jest najgorsze, co można zrobić teraz. Ja nawet nie wiem, gdzie uciekać teraz za bardzo. Gincie mi tutaj. Dobrze było skoksać postać przed tym wszystkim, bo tak to bym się męczył jak cholera. I tu mam trofeum z jakiegoś tam tego, kurde, gówno zjada, tego wirala, nie? <laughs> Przeszukuję, bo to może być ciężko, że zaraz mi, kurde, z ten do innej lokacji nie będę miał tutaj. Chuj, że pusty w większości. No dobra, może chyba nie o to chodzi.
Barney!
Open up, Barney, open up.
Poszły?
Ta, poszły się przewietrzyć. Sophie wspominała, że jesteś uparty, ale nie, że głupi.
Ej, powinienem ci spuścić w pierdol.
Masz, weź radio. Spadamy stąd.
Nie, Pisklak! Musimy go znaleźć.
Kto?
Odciągnął zakażonych. Prawie mnie tam dopadli. Gdyby nie on, skończyłbym jak Kojak.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał.
To dzieciak. Obiecałem jego matce, że sprowadzę go z powrotem. Łapiesz? Ściągnął te gnidy na siebie, rozumiesz? Żebym zebrał kryształy dla bazaru. Muszę go znaleźć.
W tym stanie nikogo nie będziesz szukał, słyszysz?
Nie wrócę bez niego.
Mam w dupie ciebie i twoich kumpli. Ale obiecałem Sophie, że zabiorę cię do domu.
Nie, nie, nie. Nikogo nie zostawimy. Dałem kurwa słowo. Rozumiesz?
Ale ja dałem inne słowo, ty nie rozumiesz, pajacu?
Wiesz, co to znaczy?
Twój brat bardzo chce tu zginąć.
Nie odejdę bez pisklaka i kryształów. Musimy je zdobyć. Wiesz, ile od tego zależy.
Kurwa. Barry! Ostatni raz robisz coś po swojemu. Aiden, pomożesz mu?
Dobra. Gdzie znajdę pisklaka?
Był na parterze, kiedy chuje otoczyły. Wybiegły za nim przez boczne drzwi.
Dobra, zostań tutaj i czekaj na mój sygnał. Znajdę twojego kumpla i wrócę po ciebie.
Szybko!
Dobra, tam trzeba teraz iść jakiś po pisklakach, po śladach, coś tam, cholera wie, gdzie mam teraz iść, zupełnie nie wiem.
Krew. Pewnie pisklaka. Znajdę go po śladach.
No na dworzu jest niebezpiecznie. W ogóle nawet nie wiem, czy opłaca mi się latarkę tu włączyć, żeby mnie wszyscy nie wyniuchali tutaj, że jestem. Bo to nie byłoby dobrze, powiem, przyznam uczciwie, że...
Aiden, znalazłeś go?
Jeszcze nie, ale mocno krwawi. Idę po jego śladach. Bez walki się nie poddał.
To nic. No to wygląda, jakby na górę wszedł, co? No nie wiem, kurde, jakbym, kurde, no nie wiem, no bo jak to uczciwie to, bo... No, tygałbym się chodzić, kurde, nawet jakby nie była apokalipsy zombie. No co najwyżej, no bezdomnego trafisz w takiej chacie. No co on tam skoczył chyba? Jak wnioskuję, super, po śladach detektyw Rutkowski Błażej. I co dalej?
Ja pierniczę. Tam chyba na górę coś tu pokazuje, że... Miejmy nadzieję, że to tutaj. Coś tu jest takiego, że... No człowiek ma ochotę tutaj wejść, nie? No i co, to tyle? O, jest tu jakiś czołowiek, o.
Kto?
Aiden, możesz się ruszyć? Barney mnie przysłał.
Barney? Ja? Stary, dobry Barney. Udało mu się, no nie? Zdobył te kryształy?
Tak, zdobył. Dzięki tobie.
Dałem radę. Ubiłem trójkę zarażonych. Wiesz, no, dwóch było już rannych, ale...
To ja ujebałem ich, kurde, chyba już 3000, nie?
Posłuchaj. Mam dziś urodziny i mam tylko prośbę. Widzisz? O tam moje radio. Muszę się z kimś połączyć.
To twoje radio, hej, hello, hello.
Trzymaj, tylko szybko.
Jasne, jasne. Muszę. Halo? Mamo? Jesteś tam? Mamo?
Nathan? To ty? Co się stało? Gdzie jesteś?
Wszystko dobrze, mamo. Już prawie, prawie tu kończymy z Barneyem.
Barneyem? Obiecał, że ci włos z głowy nie spadnie.
Nie pękaj, mamo. Słuchaj. Zdobyliśmy kryształy. Zdobyliśmy je. I zabiłem trójkę zarażonych. Dałem radę, mamo.
Naprawdę musimy iść.
Uciekaj stamtąd i wracaj do mnie. Barney dał mi słowo.
Jasne. Niedługo. Niedługo wracam, mamo.
To jest zawsze przykre, kurde, jak...
Co się dzieje? Nathan! Nathan!
Barney. Jesteś?
Nie, pewnie już go nie ma.
Barney?
Aiden, jesteś tam?
Tak, próbuję znaleźć twojego brata.
Barney już tu jest. Właśnie dotarł.
Że... Co? Przecież miał...
Nie ufał ci. Uznał, że chcesz zabrać kryształy.
To za chuj mały gnojek.
Wysłał mnie po swojego kumpla, żeby móc się wymknąć?
To nie tak. Przyjdź na bazar. Wszystko ci wyjaśnię.
I teraz najtrudniejsze wyzwanie, dotrzeć tam, kurde. Tu w nocy to mnie będą wirale gonić, a ja już kurde nieraz uciekałem i jakoś dały rady mnie złapać gnojki. No tu jest ultrafiolet, to mi się przyda. Gdzie jestem? W jakimś safe house, czy gdzie jestem? Bazar. Przyleć bazar. Dobra, choć jakieś premie punktów na noc będą, nie? To zawsze warto sobie zrobić. Neko w nocy biega, to ma premię, nie? Więc wiadomo. Tylko że trochę lipa jak zginiesz, nie? Bo jak zginiesz tutaj w nocy, to tracisz wszystko, a za dnia to tam jeszcze ci trochę tam odpuszczają. Ciekawe, czy w ogóle da się wybić wszystko w tej grze. <clears throat> Niemniej jednak no, trzeba lecieć do tej laseczki, co ona tam ma pomóc nam.
Na jego miejscu bym spływał, zanim ludzie się wkurzą.
Albo to znacznik pokazuje co innego niż mój. No i wracamy do Sofii, wszystko w nocy się odbywa.
Jest nam teraz lepiej, co?
Czemu nie?
To zależy, nie?
Koleś był kutasem. Pod jego dowództwem SP byli jak wrzód na dupie. Wniosek jest chyba prosty. Lukasa nie ma, nam jest lepiej. Amen.
Lepiej zamknij dziób, Barney.
Gdzie Sophie?
Znowu ty? Co ty robisz? Szpiegujesz mnie?
Miałeś na mnie poczekać.
Miałeś, srałeś. Plany się zmieniają.
Bałeś się, że zabiorę ci kryształy.
Bać się? Ciebie? Nie żartuj. Mamy tu swoje interesy, pielgrzymie. I nic ci do tego.
Przez twoje interesy zginęło dwóch ludzi. Pisklak był ci potrzebny, żeby mnie odciągnąć.
Gówno wiesz o mnie i o moich ludziach. Pisklak był mi jak brat. Z jakiegoś powodu moja siostra chce z tobą gadać. Jej trój dupę.
Co za gnój, chyba kurde, jak będę miał możliwość, to go zabiję.
Znowu zaczynasz ty!
Myślisz, że teraz boli? To poczekaj.
Kochana i mądra Weroniko. Nie myśl sobie, że cię polubię, bo niby mnie ocaliłeś.
No masz mnie nie lubić, ja już ciebie nie lubię, bo jesteś gnojem zwykłym i już cię nie lubię od razu. Zobaczysz jeszcze, co ja zrobię, jak będę mógł broń wyciągnąć.
Musimy ich zabić, Karl.
Kiedyś byli naszą rodziną. Negocjujmy z nimi.
Nie negocjuję się z szantażystami.
Nie przypominasz swojej matki. Zresztą to ja tu dowodzę. Przygotuj ludzi. Dajemy Joemu te cholerne kryształy.
Jebany tchórz. Wiem, co myślisz, ale musimy go posłuchać. To dla bazaru. Liczy się tylko bazar.
Sophie.
Daj spokój, Herman. Uratował Barneya, nie?
No co ty, Herman, tak się kozaczysz, ty?
Ciekawy ten twój braciszek.
Dwa liście na ryj ty dostał też, co?
Nie polubiliście się, co?
Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia.
Barney ma swoje wady, ale jego zaletą jest absolutna lojalność. A Old Villedor ma tyle problemów. Potrzebuję ludzi, którym mogę ufać.
Jakie macie problemy?
Sporo rzeczy cię ciekawi, co, Aiden? Pytaj, co konkretnie chcesz wiedzieć?
Czy trzeba z tobą chodzić? I przydajesz się.
Po śmierci komendanta wasze stosunki z SPK-ami chyba się trochę skomplikowały.
Od razu.
To mało powiedziane. Mówiąc konkretniej, mamy przejebane. A Lukas zasługiwał na śmierć. Dla miejscowych gorsza od niego była tylko zaraza. To na jego rozkaz stróżowie prawa zajęli nasz wiatrak. Zabierają znaczną część naszych zbiorów i wody, żeby zaspokoić swoje potrzeby. W zamian za co? Ochronę? Sama potrafię bronić swoich ludzi. Zaczęłam się tego uczyć już za dzieciaka.
Czyli jak Negan.
Ta sprzeczka z Karlem. O co chodziło?
Powiedzmy, że śmierć komendanta SPK-ów pogłębiła problemy. Rozejrzyj się, Aiden. Co widzisz?
Coś, o czym ludzie za murami mogą pomarzyć.
Nikt z tych ludzi nie dożyje końca miesiąca.
Dlaczego?
Bo w krótkim czasie nasze zapasy wody wyczerpią się. 2 tygodnie temu miejscowy zbir Joe i jego kumpel Jack przejęli jedyną wieżę ciśnień w okolicy. Jeszcze niedawno żyli na bazarze, ale Karl wywalił ich za przekręty. Teraz się mszczą. Obłożyli wieżę minami i grożą, że ją wysadzą, jeśli nie będą dostawać cotygodniowego okupu w lekach, jedzeniu i kryształach.
A ci wszyscy ludzie o niczym nie wiedzą?
Nie wiedzą, jak mało wody zostało. Chciałam się tym zająć, ale Karl boi się wybuchu paniki.
No w sumie ma trochę rację.
Zamiast tego poszedł po pomoc do SP. Oczywiście wrócił z pustymi rękoma. Oni pomagają tylko samym sobie, na pewno nie nam. Mają to gdzieś, że Joe zajął wieżę i zażądał pieniędzy za ochronę. Moja matka mówiła, nigdy nie targuj się z szantażystami, kiedy jeszcze tu rządziła.
Czyli zanim Karl przejął władzę,
Trzymała bazar żelazną ręką, a Karl się jej słuchał. Po jej śmierci zrobił się zarozumiały i zaczął się rządzić.
matka nie chciała, żebyś ty ją zastąpiła?
Wiem, czego chciała dla ludzi. Wspólnoty i wolności. Zawsze to powtarzała. Ale nie pytaj, czego chciała dla mnie. Nie wiem, czy w ogóle dla niej istniałam. Była wspaniałą przywódczynią, ale gównianą matką.
Nikt nie jest doskonały.
Co zamierzasz zrobić?
To, co muszę. Obiecałam pomóc Karlowi. Dopóki to on rządzi, będziemy opłacać Jacka i Joe'ego, a oni będą z nas wyciskać coraz więcej i więcej.
I tak dalej, i tak dalej.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo moich ludzi. Udowodniłeś, że można ci zaufać. Chcę cię prosić o pomoc. Karl wierzy, że Joe dotrzyma swojej części umowy i da nam dostęp do wody. Ale ja jestem sceptyczna. Wysyłam ludzi na negocjacje z bandytami i chcę uniknąć niespodzianek. Karl i nasi ludzie ruszyli już na miejsce, w którym ma dojść do transakcji. Dopilnuj, by poszło gładko.
Mam ich osłaniać.
Tak. Dyskretnie i z daleka.
Dobra, tak jest, panie kapitan.
Niedorzeczną blokadę centrum od miesięcy nie widziałem swoich dzieci.
Także zadanie Niesforny brat dobiegło końca. Uwolniliśmy tego całego Barneya. W tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Hej, hej.